Już od ponad miesiąca piłkarze Motoru Lublin nie zaznali goryczy porażki. W sobotę żółto-biało-niebiescy rozprawili się z kolejnym przeciwnikiem. Po dobrym spotkaniu zespół z Koziego Grodu pokonał na arenie Lublin Orlęta Radzyń Podlaski 4-2. Aż trzy gole padły w doliczonym czasie gry, ale po kolei. Od pierwszej minuty bardzo głośno swoich piłkarzy dopingowali lubelscy fani, zachęcając ich tym samym do ambitnej walki o każdą piłkę. To najwidoczniej dodało skrzydeł podopiecznym Mariusza Sawy. Mimo że oba zespoły walczyły jak równy z równym, to lubelska drużyna po pierwszej połowie prowadziła 2-0 po strzale zza pola karnego Piotra Piekarskiego i samobójczym golu Adriana Zarzeckiego.
Pierwsza bramka zdobyta gdzieś tam na początku troszeczkę dała takiego spokoju w grze naszej drużyny. Fajnie, że udało się jeszcze tak do przerwy podwyższyć na 2-0. No w przerwie troszeczkę uczulaliśmy naszych zawodników, że tutaj drużyna Orląt ma bardzo dobrze rozpracowane swoje stałe fragmenty gry.
To jednak nie pomogło i Motor pozwolił Orlętom Radzyń Podlaski strzelić gola kontaktowego właśnie po stałym fragmencie gry. W kolejnych minutach sytuacji podbramkowych było jednak mało. Jednak tuż przed końcowym gwizdkiem sędziego było jeszcze bardzo ciekawie, gdyż w ciągu kilku chwil piłka aż trzykrotnie lądowała w siatce obu bramek. Najpierw prowadzenie Motoru podwyższył Kamil Stachyra. Pomocnik gospodarzy wykorzystał błędy obrony biało-zielonych i wpisał się na listę strzelców. Chwilę później wejście Smoka zaliczył młodziutki debiutant Michał Kowalczyk, który niemal od razu po pojawieniu się na placu gry trafił do siatki.
W moich najbardziej kolorowych snach to taka sytuacja nie miała miejsca i to, co się dzisiaj stało, to jeszcze za bardzo do mnie nie dociera, ale myślę, że jak do mnie dotrze, to będę bardzo, bardzo szczęśliwy. Myślę, że fajnie, że zadebiutowałem dzisiaj w pierwszej drużynie, ale w następnym czasie swoją dobrą postawą na treningach i meczach rozgrywanych w Centralnej Lidze Juniorów muszę udowadniać, że należy mi się więcej szans i to, że dzisiaj strzeliłem bramkę, to dopiero mały kroczek w jakimś celu, który sobie obrałem.
Na tym jednak się nie skończyło, bo jeszcze przed końcowym gwizdkiem rozmiary porażki Orląt zmniejszył Piotr Zmorzyński, strzelając pod ręką bezradnego Lipca. Ostatecznie Motor wygrał na arenie Lublin z Orlętami 4-2. Zawiedziony rozmiarami porażki był trener drużyny gości Damian Panek, który jednak zauważa też dużo pozytywów w grze swojego zespołu przeciwko Motorowi.
Zagraliśmy z bardzo dużym zaangażowaniem, stworzyliśmy sobie sytuacje, w których nawet przy wyniku 2-1 dla gospodarzy mieliśmy sytuację z rzutu rożnego.
Gdzie piłka zmierzała do bramki po strzale Arka Kota. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, bo to już się stało. Kolejna porażka, ale myślę, że nie mamy się czego wstydzić. Na pewno nie przyjechaliśmy tutaj, nie kopaliśmy piłek po aucie i nie staliśmy i nie czekaliśmy na najmniejszy wymiar kary, bo jesteśmy drużyną, która lubi grać w piłkę i to dzisiaj momentami było widać.
Następny mecz Motor Lublin zagra na wyjeździe 9 maja od godziny 17 z Wisłoką Dębica. Natomiast dzień później do Radzynia Podlaskiego przyjedzie Stal Kraśnik. Ten mecz w niedzielę o 16.